Też taki krzyż, taki Wielki Piątek miał rozłożony na wiele lat. Od czasu operacji kardiochirurgii w Zamościu, inne operacje, cierpienie, choroba, ból, a on to umiał znosić. Może chwilami niecierpliwił się i upadał jak Chrystus pod krzyżem, ale wstawał, bo miał gorącą, serdeczną wiarę, bo Chrystus był dla niego siłą i mocą, bo modlitwa była mu siłą i wspomaganiem. On miał świadomość, że cierpiąc pomaga Chrystusowi w dźwiganiu krzyża, bo ostatecznie jest tylko ten jeden Chrystusowy krzyż, a nasze cierpienia, nasze kłopoty, nasze bóle są tylko udziałem w cierpieniu Chrystusa. Umiał to wszystko znosić i mamy nadzieję, że za ten trud, za ten ból, za to cierpienie, za to znoszenie tych wszystkich trudności Chrystus Pan obdarzy go chwałą zbawionych. Oto modlimy się w tej mszy świętej celebrowanej. Oto i wy zebrani tu na pewno się modlicie i wiele osób, które jest w stanie łaski uświęcającej, przyjmie Komunię Świętą. Moi drodzy, nie zapominajmy o tym, że śmierć przyjdzie wcześniej czasem, aniżeli się człowiek jej spodziewa. Mam tu taką notatkę napisaną przez księdza Tymoteusza pod tytułem Pogrzeb. Pozwolę sobie jeszcze ją odczytać. Został jeszcze na wioskach piękny zwyczaj modlitwy przy zmarłym przez całą noc w domu zmarłego. Z domu wyprowadza się zmarłego, rodzina żegna zmarłego, zamknięta zostaje trumna i drogą, którą gdy żył chodził do kościoła, niesie trumnę rodzina, znajomi i bliscy. Jest stacja przy krzyżu wioskowym. Tu trzeba pożegnać zmarłego. Stąd wrócą do domu ci, którzy nie idą do kościoła. O jak się to wszystko zmienia! Rodzina nie chce albo nie ma warunków na śmierć bliskich w domu. Chory umiera w szpitalu, w hospicjum albo w domu opieki.
Nikt pewnie tam się nie modli, nikt nie poda gromnicy. Wszystko też załatwi zakład pogrzebowy. Umyją, ubiorą, włożą do trumny, zamkną, zło, złożą do grobu i koniec. Nie płaczą już ludzie. Postawią nagrobek, zapalą lampki, nakładą sztucznych kwiatów, nie znając ich treści, co to znaczy światło, komu się daje kwiaty i dlaczego. To dopiero początek, a przecież będzie eutanazja. Nawet samobójcy będą mieli prawo, aby był przez nich lek-, przy nich lekarz i skazańcy będą znieczulani, aby nie cierpieli. Spalą ciało, bo braknie miejsca na cmentarzach. Piękne będą domy pogrzebowe z odsłonięciem trumny i ciała zmarłego i z przemówieniem wzruszającym, z nastrojową muzyką. Najbliżsi będą żałobnie wystrojeni, koszty pokryje ubezpieczalnia. Czy będzie jeszcze ktoś, co się za mnie pomodli, poprosi księdza o mszę świętą i o wypominki? Nie kosztujcie się na sztuczne kwiaty, połóżcie winagrodę na grobie i nie zapominajmy modlitwy. Chcemy przy trumnie i na grobie świętej pamięci Zygmunta położyć wiązankę modlitwy, najpiękniejszej modlitwy, ofiarę eucharystyczną Jezusa Chrystusa. Chcemy wspierać Go swoją modlitwą, swoim uczestnictwem we mszy świętej, przyjętą Komunią Świętą, żeby dobry Bóg przyjął to Jego życie uczciwe, pobożne, szlachetne, to Jego cierpienie i obdarzył go chwałą nieba, żeby przyjął go do tego miejsca, o którym święty Paweł wołał w zachwycie: ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani w serce człowieka nie wstąpiło, co Bóg przeznaczył dla tych, którzy Go miłują. Amen.